Płock zawnioskował o dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. O szczegółach prezydent Andrzej Nowakowski opowiedział dziennikarzom na konferencji prasowej. Chodzi o 17 różnych przedsięwzięć. Niektóre z nich już trwają, inne są zaplanowane na najbliższe lata. Na liście znalazła się m.in. budowa sali koncertowej połączona z przebudową Nowego Rynku, renowacja placu Narutowicza, nowa aranżacja placu Obrońców Warszawy, modernizacja Urzędu Stanu Cywilnego czy dokończenie remontu ulicy Kolejowej. Wśród wpisanych do wniosku inwestycji jest także przebudowa stadionu oraz renowacja drugiego odcinka bulwarów wiślanych. Łączny koszt wszystkich inwestycji to ponad 600 milionów złotych. Wniosek do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych o dofinansowanie jest już złożony. Prezydent zapowiedział, że inwestycje będą realizowane niezależnie od decyzji funduszu, ale dzięki dofinansowaniu można by je przeprowadzić szybciej. Studenci płockich uczelni rozpoczęli rok akademicki. Tegoroczne inauguracje ze względu na trwającą pandemię były mniej liczne niż zazwyczaj, ale tradycyjnie bardzo uroczyste. Szczególny charakter miało rozpoczęcie roku w Mazowieckiej Uczelni Publicznej. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski ufundował i przekazał szkole sztandar.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość, a także za zaszczyt ufundowania i nadania sztandaru Mazowieckiej Uczelni Publicznej. Sztandaru, który, tak jak sztandary wojenne, będzie z jednej strony znakiem, symbolem tożsamości, wokół którego gromadzić się będzie społeczność akademicka Mazowieckiej Uczelni Publicznej w ważnych, dziejowych momentach jej historii.
Wiedzę człowieka, a także jego osobowość.
W swoich przemówieniach zaproszeni goście podkreślali, że czas pandemii postawił uczelnię przed wieloma nowymi wyzwaniami i doceniali to, jak doskonale społeczność akademicka radzi sobie w tej nowej, trudnej rzeczywistości.
Teraz nastąpi immatrykulacja studentów pierwszego roku.
W pierwszą niedzielę października, tradycyjnie już, na lotnisku Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej spotkali się miłośnicy latawców. Tego dnia na płockim niebie można było podziwiać kolorowe, niezwykle fantazyjne konstrukcje. Śmiałkowie stanęli do zawodów i zaprezentowali własnoręcznie wykonane latawce. Sędziowie obserwowali konstrukcje nie tylko w trakcie lotu, ale oceniali także ich wygląd i sposób wykonania. Specjalną atrakcją dla wszystkich uczestników święta latawca były pokazy skoków spadochronowych.